W ostatni tydzień wakacji dwa tysiące trzynastego roku przeprowadziłem pierwsze w Polsce prywatne śledztwo dotyczące zamaskowanych obcych obiektów latających nad rządowymi instytucjami, które to obiekty pozostawiają w chmurach ślady swego oddziaływania w postaci foremnych i geometrycznie symetrycznych figur, takich jak trójkąty, koła i czasem kwadraty lub prostokąty wprost wycięte jakby w tych chmurach. Raport z tego śledztwa zamieściłem na forum, a link do niego znajdziecie pod filmem. Postanowiłem wobec tylu niepodważalnych dowodów na fakt obecności obcych obiektów nad rządowymi e, obiektami w zamaskowaniu, oprócz tego raportu nakręcić film dokumentalny i do tego potrzebowałem wielu różnych ujęć filmowych z kamery nad tymi urzędami, gdzie zarejestrowałem te wszystkie trójkątne, bardzo wyraźne formacje. Między innymi pojechałem na te zdjęcia pod Belweder w dniu, w którym na niebie po raz pierwszy akurat od tygodni pojawiły się smugi, jakie widzicie. Kręcąc ten materiał uświadomiłem sobie, że przecież te smugi, zwane potocznie chemtrails, wcale nie muszą być chemicznymi, tylko są tworzone z myślą, by obcy mogli się w nich maskować i przemieszczać nad lub pod nimi, wtedy gdy chmury są zbyt małe, lub gdy jest ich za mało, lub gdy ich nie ma tam, gdzie byłyby potrzebne obcym do maskowania się. Myśląc to, nie miałem świadomości, że za chwilę zarejestruję biały, okrągły obiekt przemieszczający się nad Belwederem. Za chwilę zobaczycie go pośrodku kadru ekranu w chwili, gdy zaczynam nieco oddalać zoomem, u samej góry. Uwaga. Środek ekranu, sama góra, krawędź. Za chwilę wyleci. Już go widać. Zapewniam, że nie był to samolot, bo bym go na pewno zauważył. Za chwilę pokażę go Wam w kilku powtórkach z dużym powiększeniem. Kiedy robiłem te ujęcia, skupiłem uwagę na tych trójkątnych formacjach, które nomen omen akurat nad Belwederem musiały być zrobione, a nie gdzie indziej. To samo tego dnia było dokładnie nad samym Sejmem, co pokazałem na forum na zdjęciach. Robiąc te ujęcia, myślałem sobie, że będę miał niezły materiał dowodzący, że, i, że tu i nad Sejmem, a nie gdzie indziej w całej Warszawie te smugi zostały wykonane przez samoloty. I kiedy to myślałem, rejestrował mi się właśnie ten obiekt, który widzicie. Film kręciłem kamerą H D około sześć megapikseli i jej jakość jest wystarczająco moim zdaniem dobra, by na optycznym zoomie i w cyfrowym powiększeniu już w studio wyraźnie widzieć, że na pewno nie jest to samolot, ani żaden biały puch czy śmieć, jakie ludzie tysiącami rejestrują na YouTubie, myśląc, że to U F O. Obiekt jest wyraźnie okrągły, biały i leci wolniej niż mały samolot, ale na tyle szybko, by wykluczyć jakikolwiek naturalny obiekt. Jest dobrze, jak się dobrze wpatrzycie na powtórkach, obiekt zdaje się pod koniec zatrzymywać, zwalniając, ale niestety, nie będąc świadomym tego, że mam go w kadrze, kończę ujęcie i nie wiadomo, co było dalej.
I co zrobił? Jego tor lotu wskazywał, że przed chwilą przelatywał dokładnie nad Urzędem Rady Ministrów i idealnie prosto nad samym Pałacem Prezydenckim, co właśnie widzicie. I czymkolwiek on nie był, był koloru białego i był okrągły, a to wyklucza jakąkolwiek naszą znaną maszynę. Rejestracja ta wskazuje na kilka rzeczy, że wzrokowo tych obiektów nieraz trudno jest zauważyć, ponieważ ich maskowanie, uwaga, może polegać na zakłócaniu tych częstotliwości widma światła widzialnego, dzięki którym moglibyśmy ich zobaczyć i widzieć. Zaś matryca kamery, nie tylko mojej, ale każdej jednej, może yy, bardziej ich widzieć w innym jakby niż oko spektrum i dlatego okiem ich nie widziałem, a kamera dała radę ich zobaczyć. Jakkolwiek tego nie tłumaczyć, dokonałem przypadkowej rejestracji obiektu przy, przelatującego nad Belwederem, co w świetle mojego śledztwa, o jakim wspomniałem, i rejestracji e, tylu regularnych trójkątnych formacji w chmurach nad Belwederem i innymi rządowymi urzędami sprawia, że przelot tego obiektu jedynie potwierdza, że obiekty obce pojawiają się nad państwowymi rządowymi urzędami w najróżniejszych formach. I żeby nie być gołosłownym, zanim ukończę film dokumentalny poświęcony tejże sprawie, pokażę już teraz Wam na koniec dwa zdjęcia dobitnie to udowadniające, wykonane w dwa kolejne dni o podobnej porze, czyli w godzinach końca pracy tych urzędów, czterech trójkątnych formacji nad Pałacem Prezydenckim. Oto pierwsza z nich, przedstawiająca wyraźnie dwa trójkątne kształty skierowane ku sobie wierzchołkami tuż nad Pałacem Prezydenckim. A teraz dzień następny, też nad Placem Prezydenckim, też dwa trójkątne kształty w, w chmurach i tak samo skierowane ku sobie wierzchołkami. To nie może być, moi drodzy, przypadek, jak niektórzy by chcieli. Takich zdublowanych formacji stojących nad innymi urzędami rejestrowałem więcej i widziałem, i nie wszystkie zdążałem zarejestrować, bo niektóre po prostu rozpływały się zbyt szybko, nim zdążyłem wydobyć aparat fotograficzny, gdy tymczasem okoliczne chmury stały niezmienne. I o tym będzie właśnie film dokumentalny, który pokażę już wkrótce. Na koniec popatrzcie raz jeszcze w spokoju na przelot przypadkowo zarejestrowanego obiektu i bierzcie ze mnie przykład, szukając jak ja na wszystkie sposoby na niebie i w chmurach dowodów na obecność obcych i ich współpracę z naszymi rządzo- rządzącymi.